Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Denerwować się to mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych, powiedział Ernest Hemingway. I miał stuprocentową rację. Emocje złości zawsze odbijają się na nas. I chyba nie znam człowieka, który by się nie złościł czasami na kogoś. Jeżeli mamy w sobie złość, to warto zastanowić się, jaką to mi robi krzywdę. Może w, w tym pomóc pewna historia. Pewien człowiek postanowił wziąć cegłę i mówi tak: będę chodził cały czas z tą cegłą i jak ktoś mnie zdenerwuje, to będę walił tą cegłą, no bo przecież tak się żyć nie da. No i rzeczywiście wziął cegłę i kiedy ktoś go zdenerwował, to rzucał tą cegłą w drugą osobę. Różnie to bywało, najczęściej ludzie unikali jakiegoś uderzenia tej cegły, a ten człowiek jeszcze bardziej się denerwował, że musiał tej cegły szukać, że ona daleko poleciała, że gdzieś się tam stoczyła. Więc postanowił swoją metodę ulepszyć. Uwiązał cegłę na metrowy sznurek. No i chodził z tą cegłą, jak ktoś go zdenerwował, no to walił i uderzał. I miał tą cegłę na sznurku. Ta metoda też się nie sprawdzała za dużo, ponieważ po pierwsze sznurek się pętał, po drugie musiał podchodzić bardzo blisko, bo sznurek był tylko metrowy, no i więcej było problemów z tym cegłą i z tym rzucaniem, aniżeli pożytku. Więc postanowił wymyślić trzeci, mówi, to już jest tak doskonały sposób, że teraz to już będę po prostu mógł się pozbyć każdego, kto mnie zdenerwuje. I wziął cegłę, umieścił na sprężynie. I mówi, teraz jak ktoś mnie zdenerwuje, jak go walnę, to od razu cegła wróci do moich rąk. No i rzeczywiście już niedługo mógł się przekonać eksperymentalnie o swoim doskonałym pomyśle. I ktoś go zdenerwował, on chwycił cegłę, rzucił, jednakże sprężyna odbiła i on cegłą dostał w głowę.
Tak się zdenerwował, że próbował drugi raz. I znowu cegła uderzyła jego. Próbował tak cztery razy i kiedy miał już ogromnego guza, to zrozumiał, że każda złość wymierzona w kogoś innego zawsze trafi w niego. Więc pamiętaj, nie warto się denerwować i nie warto się złościć, bo tak jak Ernest Hemingway, denerwowanie się to mszczenie się na własnym zdrowiu za głupotę innych. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.